Piosenka, którą nauczyłam się na aktorstwie. O mój Boże, Edith Piaf. A do tego jest potrzebna choreografia specjalna. <laughs> Żałosne. Zmywam dzień i noc szklanki w budzie tej. Mam harówy moc, marzeń trochę mniej. I w tym podłym tle hotelowych ścian te sylwetki dwie wciąż przed sobą mam. Strasznie śmieszne. Piosenka, która jest moim ostatnim odkryciem. I Went Too Far, Aurory.
Give me some love, give me some love and hold me.
Jest właśnie idealną mieszanką między czymś smutnym a czymś dającym nadzieję. Piosenka, która opisuje mój dzisiejszy humor. <laughs> Pierwsza piosenka, która teraz przychodzi mi na myśl. Wyobraźcie sobie, Julia jedzie na wakacje.
The strangest dream.
Nad morze.
Didn't want no one to hold you. What does that mean? And you said,